Już nie, nie szło się wstrzelić na, ten, na tym dystansie już. Zbyt niecelna broń. E, gracze! Skały! E, dru, dru, drugi brzeg. Dwóch! Trzech! Czterech! Schodzą! Schodzą tu na nas. Ty, e, ambush, ambush, ro, ambush robimy, co? Pułapkę robimy. Oni najpierw bołta będą szli. Tak! Wychodzą. Dwóch widzę. Trzech, czterech. Walę do... Jednego zajebałem, dwóch zajebałem, trzech zajebałem. Minus, jeszcze kolejny. To ty strzelasz, tak? Jeden chyba jest plażą.